Natomiast y, takich dziewczyn jak Inka było, podejrzewam, więcej. Takich, którzy, którym nie dane było dożyć osiemnastego roku życia, a które działając czynnie w konspiracji złożyły naj, najwyższą ofiarę. I właśnie o tym jest piosenka, inspirowana Inką, ale nie tylko Ince. Piosenka składa się z dwóch części. Pierwsza część nosi tytuł Uwięziona, a drugi Żołnierz i dziewczyna. Część pierwsza jest napisana o tej dziewczynie, a część druga jest z perspektywy żołnierza K B W. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, co to było K B W. To taka bezpieczeństwa wewnętrznego, czyli tak naprawdę nie wojsko, a bezpieka ubrana w mundury wojskowe. Tak, ale to była formacja Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, M B P podlegało. Dlatego tytuł, jak Paweł mówi, Żołnierz i dziewczyna, tytuł znany ze wszystkich śpiewników partyzanckich.
Tak, tak, tak. Jak zajrzeć do, jak zajrzeć do dowolnego śpiewnika pieśni historycznych czy patriotycznych, to, to pewnie dziewięćdziesiąt dwa procent tych piosenek jest opartych na schemacie żołnierz i dziewczyna.
Jest pewną przewrotnością.
Tutaj tego żołnierza jednak musimy wziąć bardzo głęboki cudzysłów.
Gdy jest jej źle, wspomina ojca i wielki kolorowy stragan na targowisku obok dworca, a ona dzielnie mu pomaga. Przed wojną uwielbiała zbierać pierścionki złote, choć blaszane. Nie założyłaby ich teraz, kiedy ma palce połamane. Pomodlić się raz jeszcze zdąży, bo wie po przesłuchaniach paru, że nie przybędzie żaden książę, że nie przybędzie żaden książę, wybudzić ją z koszmaru. Ojca na zawsze zabrał wrzesień, a brat jej ukochany Marek w czterdziestym piątym został w lesie, U B zabiło go za karę. Ciała rodzinie nie wydano, więc nie została Antygoną, ale i tak ją zatrzymano, zbito jak psa i uwięziono. Pomodlić się raz jeszcze zdąży, bo wie po przesłuchaniach paru, że nie przybędzie żaden książę, że nie przybędzie żaden książę, wybudzić ją z koszmaru.
Patrzy przed siebie, widzi ciemność, wsłuchuje się w strażnika kroki i czuje, że jej wszystko jedno, czy pójdzie w świat, czy w dół głęboki. Być może więcej nie zobaczy domowych świtów i wieczorów, być może mogła żyć inaczej, lecz teraz nie ma już wyboru. Pomodlić się raz jeszcze zdąży, bo wie po przesłuchaniach paru, że nie przybędzie żaden książę, że nie przybędzie żaden książę, wybudzić ją z koszmaru.
Co czułeś, kabewiaku, w egzekucyjnym plutonie? Czyś wierzył w Polskę taką, czy tylko w moc rozkazów, kiedy tamtego razu karabin brałeś w dłonie? Gdy inni w trudnych czasach być niezłomnymi mogli, ginąc w obronie zasad, tyś bez sprzeciwu słowa dał się podporządkować wschodniej ideologii. Pamiętasz, jak stanąłeś na wprost wysmukłej dziewczyny, tej ze zmartwionym czołem, z ogromnymi oczami, ze związanymi rękami i z orzeczeniem winy? Powiedz, stary człowieku, dlaczego do niej strzelałeś? Byłeś w podobnym wieku, a ona, śnieżno-biała od Boga, jak ty, miała przed sobą życie całe. Lecz nie było jej dane wyjść za mąż, dzieci rodzić, oszczędzać na mieszkanie, po studiach pracy szukać, zestarzeć się przy wnukach, rozkoszą budząc podziw. Nie ty wydałeś wyrok, lecz to tyś pociągnął za spust, a ona na złość zbirom odważyła się nie bać i zachować jak trzeba, gdy chłód za plecami rósł.